Jeśli czujesz lęk, napięcie w ciele, te trzy sposoby naprawdę mogą Ci pomóc i są potwierdzone badaniami naukowymi. Po pierwsze, fizjologiczne westchnienie. To jest bardzo skuteczna technika oddechowa, która działa błyskawicznie. Jak to wygląda? Robisz dwa krótkie wdechy przez nos. Jeden długi wydech, który trwa 30-40 sekund. Zróbmy to razem. Wdech i wydech. Ten oddech skutecznie reguluje układ nerwowy. Ja go używam przed wystąpieniami publicznymi, przed momentami, kiedy bardzo mocno się stresuję. Dwa. Jest taka muzyka, która bardzo skutecznie wycisza i uspokaja. Weightless, Marconi Union. Ten utwór został stworzony wspólnie z terapeutami, żeby redukować lęk. Badanie wykazało, że obniża poziom lęku nawet o 65%. Włącz go sobie wieczorem albo gdy czujesz napięcie. Naprawdę pomaga. I ostatni sposób. Dźwięki o częstotliwości 528 Hz. To jest częstotliwość, która skutecznie obniża poziom kortyzolu, czyli hormonu stresu. Włącz sobie w słuchawkach i daj sobie kilka minut. Jest wiele badań potwierdzających skuteczność właśnie tej częstotliwości. To są bardzo proste rzeczy, ale mogą naprawdę zrobić ogromną różnicę, szczególnie wtedy, gdy czujesz, że wszystko cię przytłacza i potrzebujesz sobie pomóc. Zapisz sobie tą rolkę.